Dzień dobry, cześć kochani. Na dzisiaj mam kilka, parę słów do powiedzenia, ponieważ hmm, właśnie pogoda, słońce, powietrze daje nam teraz takie możliwości, żebyśmy wprowadzili w swoje życie więcej światła i powietrza. Potrzebujemy więcej przebywać na świeżym powietrzu. Potrzebujemy tego tlenu, potrzebujemy zmiany klimatu. Korzystajmy z tego. Korzystajmy z dzisiaj, z tego cudownego słońca, z tej pięknej pogody, zieleni, która nas wszędzie otacza. Otwórzmy okna do domu i oddychajmy. Oddychajmy w pełni. Nauczmy się oddychać. Kochani, zaobserwowałam, że bardzo dużo osób nie potrafi oddychać. Oddycha bardzo szybko, mówi, nie nabiera powietrza, nie oddycha przeponowo. A pamiętajmy, żeby zdrowie było, to mamy dotleniać się w pełni wszystkie nasze narządy, dlatego wprowadzać oddechy Wima Hofa, wprowadzać inne oddechy. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest, słuchajcie, tak dużo filmików już wrzuconych w internet, że każdy dla siebie coś znajdzie, swoją metodę oddechu. Po prostu za dużo siedzimy nieraz w domu, a nasze właśnie i ciało, i dusza, pamiętajmy, potrzebuje tego tlenu. Pamiętajmy też, żebyśmy w domu starali się mieć naturalne rośliny, które nam zapewnią też taki stały obieg tlenu w sypialni, w pokojach. Ćwiczmy, ćwiczmy, wychodźmy ćwiczyć. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja pamiętam dawniej, to było normalne, że się wychodziło i ćwiczyło na zewnątrz, na trawie. Wróćmy do tego, wróćmy do tego, abyśmy przebywali wśród roślin, wśród drzew, łączymy się z Matką Naturą. Ona daje nam naprawdę ukojenie, uzdrowienie, uziemienie. Połączmy się z nią. To jest nasza Matka Natura. Ona nam daje życie.